Witam! Sezon truskawkowy, najwyższy czas zacząć. Znaczy on już w zasadzie zaczął się jakiś czas temu, ten sezon, <laughs> sezon z truskawkami. Niemniej jednak e, teraz, niemniej jednak teraz z racji tego, że teraz e, bardziej się, bardziej się siedzi w domu niż, e, niż wychodzi, to teraz e, znacznie częściej je się te truskawki. <coughs> To, e, co nie, Teraz, te, teraz, teraz jak kupowałem ostatnio truskawki, to, to one były ile tam chyba, żeby tak, powiedzmy, że były te, o te kilka złotych droższe te truskawki za kilogram niż, yy, niż zwykle. Już nie pamiętam, bo kupowałem truskawki z, yy, kupowałem truskawki z parę dni temu. Yy, niemniej jednak, niemniej jednak sezon, sezon truskawek najwyższy czas zacząć. Mimo tego, że teraz, przynajmniej w momencie nagrywania tego filmu, patrząc za okno, to jest strasznie wietrznie, chyba będzie padać. E, Niemniej jednak letni sezon truskawkowy się zaczął. E, Teraz po prostu na pewno, na pewno dużo tych truskawek się zje, skoro, skoro teraz bardziej ludzie siedzą w domu niż wycho- wychodzą na zewnątrz. Ja tam osobiście, ja to osobiście lubię truskawki, aczkolwiek teraz za często ich nie jem, bo nie mam ochoty, ale, ale są dobre. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zachęcam. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, zachęcam do zostawiania subskrypcji. No i mam, zostawcie subskrypcję, jak przed chwilą powiedziałem. Spróbujmy ich nabić jak najwięcej. W zasadzie to, to wy subskrybując je nabijacie, więc zachęcam bardzo, jeśli chcecie być na bieżąco. Ja się z wami żegnam, cześć!